Na dzisiaj przygotowaliśmy zajęcia przeznaczone dla młodzieży, czyli hip-hop i dancehall. Będą to bardzo podobne tańce, obydwa są to tańce uliczne. Jeśli chodzi o same style, nie są one najprostsze, to, to przyznaję, ale akurat te zajęcia dzisiejsze przeznaczone są dla osób początkujących, czyli będziemy pokazywać podstawy i od tego zaczniemy, tak żeby każdy potem mógł sobie wybrać, który styl bardziej mu się podoba i uczęszczać na zajęcia stałe. Chcemy pobudzić y, opolską młodzież, aby zobaczyła, że taniec jest naprawdę fajny i że to nie tylko technika, ale i emocje i że naprawdę można się w tym spełnić.
Come out the club, that's when you get it. Mommy, they already know I'm
Stop formatted,
This won't be easy. Don't doubt yourself. Trust me, me, me. This ain't a struggle with a trick or a ego. What you think they all